Życie przepływa ci między palcami. Jeden szary dzień mija za drugim. Chciałbyś być kimś więcej. Legion K E K. Elitarna organizacja fanów krypty exara Kuna. Zwiedzaj plan filmowy. Spotkaj prawdziwych aktorów z krypty. Przeżyj sceny z filmu. Weź udział w bitwach Złotego Wieku Sith. Dołącz do najlepszych. Bądź taki jak oni. Zaciągnij się od razu. Przyślij swoje zdjęcie w kostiumie postaci z krypty. Legion K E K. Bądź kimś lepszym. Bądź kimś lepszym.